Witajcie, jak widzicie, dzisiaj pierwszego września zaczyna się szkoła, dzieci szykują się do nauki, szykują się, yy, pakują się, szykują podręczniki i nie tylko zeszyty do szkoły. Od jutra idą do szkoły, dzisiaj się przygotowują, od jutra idą do szkoły. A wy przygotowaliście się już? A wy przygotowaliście się już? Jeszcze raz zapytam. Do sezonu. pierwszego września, wrzesień to już jesień, jak dla mnie. Pamiętacie o swoich przeglądach kotłów gazowych, pamiętacie o instalacjach. Wiem, że były wakacje, że siedzieliście, grzaliście dupy na plażach z drinkami, z palemką i tak dalej. I pewnie nie zrobiliście płukania instalacji, nie wyczyściliście zawodów zamulonych. Zaś będą kłopoty, zaś będą problemy. A dlaczego nie grzeje? A dlaczego dół grzejnika jest, yy, dlaczego dół grzejnika jest zimny? A jak mieliście czas, no to niestety nie chciało wam się tyłka ruszyć i wyczyścić instalacji. No ale mniejsza z tym. Teraz tak, yy, jak widzicie, mam tu pompę rozebraną, muszę ją sprawdzić, coś tutaj ją chwyciło, coś przestała działać i ciekawy jestem, bo powiecie, najlepiej wziąć i wymienić. Po pierwsze, tak, to są spore koszta. Yy, można sprawdzić, jeżeli się uda naprawić, czemu nie naprawić? Jeżeli się nie uda, no to oczywiście nie naprawiamy, wyrzucamy, kupujemy nową. Tylko tu jest jeszcze problem taki, że pompę możemy, yy, takiej pompy mogę już nie dostać, albo będę miał bardzo ciężko dostać. I tutaj pytanie do fachowców, zobaczymy, czy się znacie, czy nie. Chociaż żartuję, nie musicie, bo to jest kilka rodzajów, ale jak myślicie, strzelajcie, fachowcy, instalatorzy, z czego to jest pompa, z jakiego kotła to jest pompa? Powiem wam, że yy, no, to będą wiedzieć raczej starsi, starsi fachowcy, starsi instalatorzy, starsi serwisanci, ale może nie, może niekoniecznie. Także pamiętajcie, jest wrzesień, bierzcie się do życia, dzwońcie już po swoich instalatorów, po swoich serwisantów. Po co macie się, po co macie się, czy macie się, po co mamy się wszyscy denerwować, po co się mamy złościć na siebie później? Przyjdzie zima, przyjdą pierwsze przymrozki, przyjdzie chłodno, będzie trzeba odpalić kocioł, będzie trzeba ruszyć centralne, a tu nagle będzie i o, nie ma. Kociołek nie działa, centralny nie grzeje i będzie problem. I wy się będziecie denerwować na nas, bo będziecie dzwonić i nie będzie terminów, albo będą późne terminy, a my się będziemy denerwować, wkurzać na was, że wszyscy dzwonicie na ostatnią chwilę. Każdy chce na już. Był wrzesień, była druga połowa sierpnia, był wrzesień, czy teraz już jest wrzesień, ale jak będzie na przykład październik, to był wrzesień, było, był czas, można było to zrobić, a wy się jak zwykle obudziliście na ostatnią chwilę. Także pamiętajcie o swoich kotłach, o swoich instalacjach, zacznijcie już o to dbać, tak jak właśnie te dzieci, po to była ta wstawka na początku, tak jak te dzieci dzisiaj rozpoczął, rozpoczął, rozpoczął się rok szkolny, szykują się do szkoły, jutro idą, będą się uczyć, tak i wy dzisiaj już też szykujcie się do centralnego, żeby was zima nie zastała. Dzięki, pozdrawiam, cześć.